Zrobiłem tak jak próbę, tak podobnie jak w dymiarce, więc jest zasysanie. Parametry elektryczne pięć woltów, dwa ampery. Jak widać, jeżeli by to się jeszcze zamknęło, prawdopodobnie tego dymu może być odrobina więcej. Przy podłączeniu dwóch grzałek i prądzie rzędu czterech amperów możemy mieć dymu naprawdę sporo. Trochę słabo widać ten, o, tu troszkę lepiej.